Hejka, witajcie w haulu zakupowym z Biedronki. Co prawda zakupy robił mąż, więc on powinien Wam pokazać, co zakupił w sklepie Biedronka. Dobra, zaczniemy od bułek. 10 bułek zwykłych tych kajzerek. I może najpierw to. Winogrona są na promocji chyba, nie wiem, po 4 coś, niecałe 5 zł. Powiem Wam, że dokładnie to nie wiem, bo ja tylko wiem to z gazetki. To jeszcze tu wziął. Widzę, że wziął 4 razy Bondi. Mówił, że Bondi były po złoty 99. Jak się wzięło oczywiście dwa opakowania, więc zakupił 4. Paluszki solone z firmy Top. Pewnie jakaś biedronkowa, nie wiem, dobra. Dwa jogurty pitne Krasnystaw, jeden jagodowy, a drugi widzę wziął sobie żurawinowy. Ketchup, bo tego nie może zabraknąć. Dwa moje ukochane sery. Widzicie? Nie powiedziałam mu o tamtym, chociaż i tak nie wiem, czy by wziął. Jak zwykle, jak mąż pójdzie do sklepu, to kupi taki ten ser wodnisty. Jak to ja nazywam, ciapak. Także dwa razy wziął i nawet wziął je, wiecie co, twaróg chudy. Co jeszcze tutaj wziął? Budyń czekoladowy. Takie to pakowany w środku 5 sztuk, 5 opakowań jest tego budyniu. A czekoladowy budyń to jest ulubiony budyń mojego męża. Kolejna jego ulubiona rzecz, czyli ten taki krem czekoladowy do smarowania, tylko tym razem jest orzechowy. Tak jak widzicie i ja też widzę. Kolejna jego niezdrowa rzecz, Pepsi. Też oczywiście musi być, bo to też jest jego ulubiona rzecz. Także widzicie zakupy teraz właśnie, męskie zakupy spożywcze. Jedziemy dalej z męskimi zakupami spożywczymi. Lejsy paprykowe. Jedno opakowanie. Lejsy paprykowe. Drugie opakowanie. Podziel się uśmiechem. Ok. Chleb tostowy.
Lubella, muszle. Także tak jak widzicie. Widzę, że się pojawiły, bo ostatnio właśnie jak ja byłam, to nawet wam nagrywałam i mówiłam, że nie ma. I wziął tych muszli. Wziął tych muszli dwa opakowania, widzę. Ok. To sobie tutaj już odłożę. I jeszcze jedna torba. Taka dość ciężka. <clears throat> Dwa razy ser. Widzę, że wziął morski. Nie wiem, czy jakaś była promocja, czy nie. Ale pewnie jak wziął dwa, to pewnie była. Bo tak to na pewno by wziął jeden. Ale dlaczego morski, jak on zawsze gołdę wiem, że je? To chyba może, że źle sobie spojrzał. Także to. I tutaj już widzę jeszcze mięso. No po mięso to Wam powiem, że dzwonił i pytał się właśnie, czy chce mięso. To tylko była jedyna rzecz. A i chleb. Chleb tostowy to ja mu kazałam kupić chleb tostowy. Płatki Lubella mu kazałam kupić. Winogrono to jest z mojego polecenia, tak. I tyle. No i mięso, bo właśnie po to dzwonił do mnie i powiedział, że jest w Biedronce, więc wiedziałam, że jest. I tak kupił szynkę i ona była coś, nie wiem, po 11 zł chyba, bez tam paru groszy, coś tak mówił. Także szynka wieprzowa widzę, dobra. I jeszcze jedna szynka wieprzowa, także to. Była też w promocji, mówił, że łopatka. Łopatka była po 8,99 z tego, co mówił przez telefon, ale tego nie chciałam tej łopatki. Po ostatnim doświadczeniu właśnie z Lidlem nie chciałam tej łopatki, ale powiedział, że jest szynka właśnie, o ile się dobrze nie mylę, to jest po 11 zł, czy tam po 10,99, czy coś takiego była. I jeszcze zakupił, już Wam pokażę, ćwiartka tylna z kurczaka. Ona też była w promocji po 2,99. Także ja to zaraz sobie muszę to posprzątać. Czekajcie, bo mi to zaraz spadnie wszystko. Tu mam jeszcze jedną ćwiartkę. Jeszcze jedno opakowanie właśnie tego kurczaka. Jeszcze jedno opakowanie kurczaka i wszystko Wam już pokazałam, tak. Jakbym właśnie wiedziała, że będzie wybierał się do Biedronki, no to pewnie bym temu jeszcze coś dopisała. No i bym od razu nagrała ten groszek, co mam tam nagrany gdzie indziej. A to będzie właśnie taki zbiorczy, myślę, haul zakupowy po prostu z Biedronki, bo jutro mam plan wybrać się do Lidla, bo w Lidlu wiem, że jest masło, ale już nie chciałam, wiecie, go ganiać.
po żadnych sklepach, bo i tak nie wiedziałam w ogóle, że będzie w sklepie jakimkolwiek. A że był i zadzwonił, no to już go wykorzystałam. Dobra. Także na chwilę obecną to tyle. Oczywiście jak będę w Lidlu i zakupię coś, to oczywiście Wam jeszcze dogram. A jak nie, no to będzie taki po prostu króciutka biedronka, ale na pewno będę. Na pewno będę, bo tak jak mówię, nie mam masła, więc będę musiała sobie zakupić masło. Także na razie tyle i do zobaczenia w drugiej części haulu zakupowego. I witam Was we wtorek, bo dzisiaj mamy wtorek, właśnie w dogrywce z Lidla. Bo tak jak wiecie, co mówiłam Wam w pierwszej części filmiku, wybieram się do Lidla za promocyjnym masłem, ale powiem Wam szczerze, że tego masła już dzisiaj nie było, jak ja byłam o godzinie po 15, także tego masła już niestety nie było. Pytałam pani, więc już tego masła nie było niestety dostępnego. Trudno. Nie chciało mi się wczoraj jechać, więc trudno, obędę się bez tego masła, znajdę może gdzieś jakąś inną promocję. No ale wiadomo też i bez niczego z tego Lidla też nie wyszłam. Tylko coś tam już w tym Lidlu kupiłam. I to będzie taki haul z siaty. Oczywiście nie wzięłam swojej, bo się śpieszyłam i zapomniałam. Także teraz już właśnie przechodzimy do haula siaty z Lidla. Pierwszą rzeczą, jaką zakupiłam, to są brzoskwinie. Pół kilograma za 3,99. Niby produkt polski. Także zobaczymy, jak smakują polskie brzoskwinie. Ich tutaj jest tylko 5 sztuk w opakowaniu. Kolejną rzeczą będą takie gąbeczki do mycia naczyń. Tutaj jest ich 5, 6 sztuk. Nigdy takich nie miałam, zawsze miałam te z Biedronki mniejsze, a z ciekawości zakupiłam takie. Zobaczę właśnie, jak będą działać. Po ile były, nie mam pojęcia zielonego. Kolejną rzeczą będzie ściereczki do różnych powierzchni uniwersalne o zapachu jabłkowym z firmy W5. Wzięłam takie uniwersalne, ponieważ nie znalazłam do mebli specjalnych takich brązowych. A ja właśnie tymi ściereczkami mokrymi wycieram meble u nas w domu. A w Biedronce też nie zawsze się zdarzają, więc już wzięłam po prostu wszystko jedno, aby tylko były mokre chustki. I cena ich jakoś 5,99 czy coś takiego. Kolejną rzeczą, to chyba już wszystko będzie z chemii. A jeszcze jedna rzecz była z czerwoną metką. Poczekajcie, bo muszę ją zlokalizować. I jeszcze z czerwoną metką taki środek również z W5. I to będzie właśnie już ostatnia chemiczna rzecz. Coś takiego i to jest właśnie niby produkt do powierzchni ceramicznych, czyli do płyty indukcyjnej. Tak tu pisze, środek do czyszczenia szkła ceramicznego.
Półlitrowy. I on, oryginalna cena było 5,19. Ja go zakupiłam za 2 zł 59 groszy. Także jest czerwona meta. I to wszystko będzie właśnie z chemicznych. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, jest to granola Czeko skład, coś takiego. Granola z miodem i mleczną czekoladą. Niby taka nauka nam w smak. Coś takiego. Julcia to chciała spróbować z firmy One Day More i to kosztowało 10 zł 50 groszy. Powiem Wam szczerze, że trochę dużo jak na 400 gram, ale dziecko chciało spróbować, a dziecku się nie odmawia, prawda? Niby tutaj jest dobry skład, ale to już tego składu nie będę Wam czytała. Oczywiście przecież każdy może sobie pójść do Lidla i skład zobaczyć, ale jak tak patrzę, to skład właśnie najgorszy to nie jest. Także można spróbować, mam nadzieję, że będą jeść, bo jak kupuję takie tańsze granole, to niekoniecznie chcą właśnie ich zjadać. Dobra, co tu jeszcze mamy? Z czerwonymi metkami nic takiego nie było. Znalazłam jeszcze tylko takie jogurty. Zapytałam się Julki, czy chce. Powiedziała, że chce i te jogurty były przecenione z 77 na 38 groszy. A to tylko o to chodzi po prostu, żeby nie marnować jedzenia. I powiedziała, że sobie jutro weźmie ten jogurt do szkoły razem z tą właśnie granolą. Jedno masło zakupiłam po normalnej cenie, ono chyba kosztowało 4,49. Drożdże, bo mi się rzuciły w oczy, a drożdże to ja lubię mieć w domu. Wzięłam parówki z firmy Peacock od farmy do stołu. Parówki z mięsem z piersi kurczaka. Pisze chów bez antybiotyków, więc miejmy nadzieję, że tak jest. Zawierają 92% mięsa z kurczaka. Dobra, przeczytałam sobie skład i one były chyba po 3,99 za opakowanie oczywiście. Zakupiłam również szpinak młody. Tak, wiem, powiecie, że przecież sobie zachowałam, to znaczy sobie sama go wysiałam i uhodowałam w warzywniaku i mam zamrożony, tak wiem, ale ten zamrożony, on jest usmażony na maśle i do takich koktajli się nie nadaje. A powiem Wam szczerze, że mam ochotę na taki koktajl owocowo-szpinakowy, albo nawet wiecie na co, na sok sobie wycisnąć po prostu marchew Marchew, szpinak i nie wiem, co ja tam mam, banany mam, które trzeba już zjeść i mam właśnie ochotę na taki koktajl właśnie ze szpinakiem i z owocami. Także coś takiego. I to jest opakowanie XXL. I ostatnią rzeczą z Lidla będzie camembert z ziołami. Tutaj mam jeszcze ten winogron, który właśnie zakupił ostatnio mąż w Biedronce, który też będziecie widzieć w holu zakupowym, a ja właśnie taki camembert bardzo lubię jeść z winogronem. Nie wiem, po ile kosztował, ale raczej na promce nie był. I zaszłam też do Rossmanna w poszukiwaniu w sumie tak naprawdę bidonu jakiegoś, bo Julce ten bidon pękł, co miała z Pepco ostatnio, co też go widzieliście tam gdzieś kiedyś. Także jej pękł i Julka jest bez bidonu, ale to gdzieś się wybiorę, nie wiem, do jakiegoś sklepu, to pokupię właśnie im bidony albo nawet i takie kubki termiczne, bo teraz już jesień idzie, więc bardziej będą nosić ciepłe napoje, aniżeli zimne. Dobra, więc byłam w tym Rossmannie, no i oczywiście też z niczym nie wyszłam. Pierwszą rzeczą, którą zakupiłam, są to szczoteczki do zębów Max White z Colgate 2 + 1 gratis i one były właśnie w promocji z 15 zł przecenione na 9,99. Widziałam na Paragonie minus 5 zł miałam. Tutaj jest 3 sztuki, także akurat będzie na wymianę. A powiem Wam, że już nie było nawet więcej, bo bym wzięła jeszcze jedno opakowanie, ale niestety już nie było. To. Kolejną rzeczą, którą wzięłam, to już w drodze do kasy, to jest Domol, płyn do mycia szyb, bo mam zamiar umyć okna, więc sobie przetestuję ten Domol. Nigdy nie miałam właśnie tego Domolu z Rossmanna. Zobaczę, na jakiej on zasadzie tutaj jest. Czy to jest właśnie tylko taki z octem, czy jak rozpuszczony, bo jak z octem, wiecie, ocet rozpuszczony w wodzie, to ja sobie taki sama roztwór zrobię. Ale to kosztowało 3,99 za 750 ml, dlatego zakupiłam. Obok tego oczywiście były ściereczki. To są takie ściereczki do kuchni, 10 sztuk i one również były w cenie 3,99 za to opakowanie, więc zakupiłam, bo chyba, nie wiem, w Biedronce są takie ściereczki, ale tam chyba jest 5 sztuk pakowane, czy coś takiego i są w podobnej cenie, czy nie droższe, nawet powiem Wam szczerze, że nie wiem dokładnie, ale wydaje mi się, że jak za 10 ściereczek 3,99 to spoko cena.
I jeszcze wzięłam dla siebie takie rzeczy kosmetyczne. Ja z Eveline nigdy nie miałam ani tego podkładu, bo to jest podkład, luksusowy podkład, tak, Wonder Match. Zapewnia 24 godziny efekt nieskazitelnej cery. Idealnie dopasowuje się do odcienia i struktury skóry. Także sobie go wypróbujemy. Może wiecie co, pójdziemy bliżej okna, zobaczę jak to będziecie tam się widzieć. Ok, zdecydowanie lepiej jest. Także sobie zakupiłam właśnie, tu będziecie lepiej widzieć. Wyostrzyło się nie bardzo. Z Eveline taki podkład. Powiem Wam, że on był z 49,99 przeceniony na 24,99. Dlatego go zakupiłam i on ma kolor Light Vanilla. Także ja go tutaj nakładałam, nie mogę teraz wycisnąć. I powiem Wam, że nawet bardzo fajnie, trochę go za dużo teraz wycisnęłam. Bardzo fajnie wtopił się w skórę moją. Ale teraz to nic nie widzicie absolutnie. No, także myślę, że będzie spoko. Oczywiście będę go używała. Sekundę, chusteczkę sobie wezmę. Ok, powycierałam sobie ręce, tam zakupy z Lidla, to wiecie, nie ma co. Także to jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, która mi wpadła w oko, to oczywiście było obok. I to był właśnie korektor, którego również nigdy nie miałam, z firmy Eveline. I on jest w tym samym kolorze, co ten podkład, czyli jest Light Vanilla. I zaraz zobaczymy. O, no teraz nie widzicie. Myślę, że też będzie bardzo dobrze wyglądał. I jego tutaj jest 15 ml i on kosztował mnie 9,99 zł. No bardziej taki gęśniejszy jest, bo ten podkład to taki fajny, delikatny. Ale korektor to chyba powinien być taki właśnie gęściejszy. Dobra, ja w tych sprawach kosmetykowych to jestem, wiecie, taka trochę laik, niekoniecznie znawczyni ogromna. Także ja to się w tych, właśnie w sferze kosmetykowej to się staram nie wypowiadać, bo jak niekoniecznie się znam. I to są już moje całe zakupy, oczywiście z Lidla i z Biedronki. To będzie taki haul oczywiście łączony. Ktoś tu przyszedł, za mną stoi. Kto tu przyszedł? Dzień dobry powie.
A, jeszcze właśnie. Jeszcze zakupili sobie dzieciaczki gumę Orbit, chyba truskawkową i donaty. Sztuk 3 również w Lidlu. I to już wszystkie są zakupy nasze właśnie z Biedronki, z Lidla i z Rossmanna. Jeżeli Wam się podobał taki odcinek, to prosimy,
Prosimy o łapkę w górę.
a jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, to nam będzie bardzo miło, jeżeli nas zasubskrybujecie i wciśniecie dzwoneczek, wtedy Was już nic nie ominie. A teraz już właśnie pozdrawiamy Was bardzo serdecznie, życzymy Wam miłego dnia albo udanego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym.
Na wieczoro w jednym odcinku.
A to się, ale mów wyraźniej, bo ci ludzie nie będą rozumieć. Pa!
Pa.